Cześć, zapraszam do opisu, tam znajdziecie również kanały o takiej samej tematyce. Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam taką blokadę sprzęgła, którą sam skonstruowałem. Zwymiarujemy ją jako tako, bo tego oczywiście co do jednego nie zwymiarujecie, ale widać, jaka to jest konstrukcja. Może od razu Wam podam grubości tutaj. Bolce tutaj mam z pręta FI10 stalowego, obydwa. Płaskowniki tutaj są 5 mm o szerokości 30 mm. Nakrętka tutaj jest M8 z śrubą M8. W środku mamy podkładkę powiększającą, po zewnętrznych stronach zwykłe podkładki, nakrętka jest z teflonem. Zauważcie, iż jeden bolec jest krótszy, drugi bolec jest dłuższy. Jest to spowodowane tym, iż ramię jest wyżej, a to ramię jest niżej i to jest wzięte pod uwagę. Również są wygięte te bolce, jeden w tą stronę, drugi w tą stronę, minimalnie, ale są wygięte, dlatego żeby podczas blokowania nie wykrzywiło nam się w drugą stronę, tylko już były lekko przechylone i wtedy jest mniejsze ryzyko, iż bolec się wygnie. I dlaczego taki kształt mają te dwa ramienia? Już Wam tłumaczę. Załóżmy, iż to jest płaskownik i to jest płaskownik. I normalną blokadę taką podstawową zrobilibyśmy w ten sposób, iż tu robimy otwór, tutaj na końcach są dwa bolce i to się schyla i rozszerza i wtedy sobie to blokujemy. Aczkolwiek gdy nałożymy nasadkę i bolce mamy troszkę już bliżej te otwory, to często jest tak, że nasadka nam nie umie się zmieścić, ponieważ tutaj te ramienia, które są, zmniejszają nam już tu wymiar. Tu by nam weszła w środku, aczkolwiek na zewnątrz już nie może, bo to zmniejsza swój wymiar. Wszystko zależy od tego, na jakiej długości zrobicie ten otwór w tym miejscu, na jakiej długości to będzie. Aczkolwiek, żeby nie trzeba było 1,5 metrowej tej blokady, lepiej jest zrobić sobie coś takiego, ponieważ tu między bolcami te płaskowniki się rozszerzają. Można zrobić to również inaczej, zrobić dwa normalne płaskowniki. Załóżmy, tu jest jeden płaskownik, tu jest drugi i tutaj uciąć, przyspawać pod tym kątem w ten sposób i drugi również uciąć i przyspawać pod tym kątem. I wtedy ten wymiar nie będzie nam się tutaj zmniejszał. I tutaj od bolców do końca dźwigni mam 49 cm. Dobra, i w praktyce chcę teraz odkręcić dzwon. Blokadę sobie wsuwam w środkowe otwory. Ważne, żeby blokady nie wsuwać w ten sposób, ani w ten sposób, tylko po prostu muszą być otwory naprzeciw siebie. Wtedy po prostu jest mniejsze prawdopodobieństwo, iż dzwon nam się wygnie. Naprężamy sobie tą blokadę, trzymamy ręką, nakładamy nasadkę, to trzymamy, nakładamy klucz, dajemy na odkręcanie. Tutaj bolce trzymamy, żeby się nie wysunęło i śrubę odkręcamy. I sobie można ściągać to wszystko. Teraz dokręcamy śrubę, blokadę w drugą stronę. Dobra, najpierw nasadka, teraz blokada.
Tak dziwnie z boku się trochę robi, ponieważ musicie coś widzieć. Teraz przytrzymuję sobie blokadę dwoma palcami, żeby się po prostu nie wysunęła. Mniej więcej daję ją na równo z osią dzwonu sprzęgła. Dokręcam śrubę i już jest to dokręcone prawidłowo. Jaka siła tutaj ma być? Nie powiem Wam, jest to w serwisówce. Ja dokręciłem to normalnym kluczem, ponieważ zaraz będę to rozkręcać i przerabiać całą przekładnię CVT, bo tutaj jest w budowie ta przekładnia. Jaki rozmiar tutaj jest klucza nasadki? 24 mm. Także jeśli podobał Ci się odcinek, daj łapkę w górę, dodaj komentarz, co sądzisz o takiej blokadzie i jakie Ty masz sposoby na zablokowanie dzwonu sprzęgła oraz udostępnij ten filmik. Także na razie.